Cześć, dzień dobry wszystkim, nazywam się Szymon Paradowski. Grałem w poprzedni mój klub, to Piast Gliwice. Przychodzę ogólnie z Fasy Szczecin, ponieważ byłem wypożyczony w Piaście Gliwice. Gram na pozycji pomocnika środkowego. Przegląd pola, swoboda z piłką przy nodze i myślę, że gra obiema nogami to jak najbardziej moje takie wiodące cechy. Moim głównym celem no to jest jak najwięcej minut łapać w pierwszej jedenastce, żeby się przebić do pierwszej jedenastki i jak najbardziej pomóc też drużynie w osiągnięciu celów, które są nam postawione.
Wspominałeś, że grałeś w Fasę Szczecin, w Piaście Gliwice, a więc dlaczego twój wybór akurat padł tutaj na świecką Wdę?
Ze względu też, że chcę połączyć piłkę nożną i studia, ale też blisko mam do Świecia, bo mieszkam w Bydgoszczy i stąd też na pewno mój wybór i po prostu to była najlepsza opcja. Też bardzo dużo osób znam, gdzieś kiedyś graliśmy ze sobą, czy to w jednej drużynie, czy to w kadrze wojewódzkiej, więc przyjęli mnie bardzo dobrze i z tego powodu się też bardzo, bardzo cieszę, ale tak samo jak i starsi, jak i młodsi, nie ma to znaczenia i jestem im za to wdzięczny.